Ale tutaj flopa stoi i pilnuje.
Zoba, zoba, gdzie teraz jedziemy.
Gdzie jedziemy?
Zoba, zoba.
Gdzie jedziemy?
Tam jedziemy na Gravestone, tu.
Super.
No.
Zawsze chciałam pojechać do miejscowości, która się nazywa Nagrobek.
A potem będzie The Nowhere Hotel. Aha, i to będzie ciężka przeprawa, widzisz? Kolejna dopiero będzie lekka. Easy.
Aha, dobra, po kolorze. O Jezus, ta ma czerwony aż.
Aha. No, no.
Poprzednie mają pomarańczowy, żółty.
Są tylko trzy ciężkie, z tego co widzę.
Okej, dobra.
Ale warto zaznaczyć, co dzisiaj robimy.
Właśnie. Dzisiaj bierzemy rewanż, znaczy chcemy się zemścić na złym pociągu i mamy super fajne broni.
Tak.
<laughs> O, hej, dzień dobry.
Oh yeah. Ja jeszcze tutaj, korzystając z tego, że tu są jeszcze fioletowe bronie, kupiłem coś na dystans.
O kurde, jaką snajperę masz!
Snajpera bera, no no.
Nie będziemy mówić, ile Bobux musieliśmy wydać na te głupie bronie, więc no.
Tak.
<laughs>
A patrz, jeszcze, widzisz, na prawo masz jeszcze tego, masz jeszcze, że są egzotyczne, ale egzotyczne tylko są tylko egzotyczne, te, widzisz tu cyrki, a nie wiem, co robią cyrki.
O, czyli są czerwone! No ja też nie wiem, co robią cyrki. Tutaj nie ma cyrku, nie?
Ale na przykład zobacz, tu jakbyśmy jechali, tu, to The Eastern Watch Post, tu możesz fioletowe kupić te wagony, no.
Tak. Wagony. Ale dobra, patrz, przejdziemy dwa razy i będziemy mieli ten cyrk fajny chyba, nie? Tak? The Nowhere Hotel?
Tak, tak, i będzie cyrk.
Dobra, dobra, to zobaczymy.
Tak, tak. I zobacz, tu są jeszcze apteczki, widzisz? Patrz. Tu możesz mieć tego, tu możesz mieć lepsze apteczki.
Gdzie? O! Ja tam jestem! Halo!
Odjechali bez nas, halo!
Co?
Halo!
Co ty powiedziałeś?
<laughs> Co, że odjechali bez nas?
<laughs> No bez kitu. Halo! Co to ma być?
O, tak, Gravestone. Danger High.
5 minut będziemy jechać.
O, tak.
O Jezu!
Ja biorę... Ja zawsze się na dachu respię, co jest ciekawe.
Ja nie. Ale nie podoba mi się, że aż 5 minut musimy przeżyć.
I always...
Czy ja mogę podnieść więcej? Nie, nie mogę podnieść więcej, okej.
O nie! O fuck.
Spadłeś? Już?
Tak, bo postać mi nie skakała. Czemu nie mogę?
Naprawdę już spadłeś?
Tak, postać mi nie mogła skakać.
Aha, no to fajnie, Krystian. To się przy...
Czemu gościu ma tytuł Stranger?
Nie wiem, ale ktoś ma tutaj wybombisty fajny... Ej, nie spychaj mnie! Co to miało być? No, no! Ja to widziałam. A!
Wybombisty fajny, co?
Jedzie! Boże, jak ta gra ścina.
Której? Z której?
Nie wiem, taki czerwony fajny. Czemu moja postać tak wolno chodzi? Nie rozumiem, o co chodzi. Ja też chcę w niego postrzelać, dajcie mi.
Uuu! Palnik!
Jaki palnik? A, dobra, dobra. Ej, bo nie mogę, ekran mi za bardzo skacze, jak ja tak strzelam. Boli to w oczy.
Na tyły, Ola, na tyły. Otwierajcie te drzwi.
Nie, ja jestem w wygodnym, ja się tu bezpiecznie czuję.
Co jest? Jak to...
Rakieta! O, o.
Gdzie rakieta, co?
Chyba we mnie poleciała. No bardzo blisko.
O kurde.
Dobra, dobra.
No ruszcie dupę!
<laughs> Poczekaj, ja muszę sobie magazynek kolejny wziąć.
A!
Dobra, dobra, mam. Idę do was, idę bliżej!
No rusz się!
Otworzę to może. O, będzie lepiej. O, tam z tyłu można strzelać do niego, pamiętaj, tam z tyłu ma takie coś.
No ja nie mogę, bo ktoś tu stoi obok mnie. Czemu tu nie można iść dalej?
A! Wiesz co, bo musisz czasami kliknąć od przybliżenia przycisk. Ja tam z tyłu w dupę mu strzelam, próbuję przynajmniej. O, bo jest bardzo niedobrze.
Pamiętaj, że musisz przybliżać.
Tu jest niewygodnie bardzo. Ja wiem, to jest bardzo niewygodnie.
Leci rakieta! Leci rakieta!
Ale on uciekł!
No rusz się!
A! Co jest?
O nie!
Zepchnęli mnie.
No ja mówię, oni nie potrafią łazić w ogóle tutaj.
Nie przeżyłam.
Ola!
Za to mogę pooglądać rzeczy, które tutaj już są.
Jak to tak?
Słuchaj, powiem ci, fajna jest ta gra, jednak nie podoba mi się, że tak bardzo laguje. Powinni ją naprawić. <laughs> Powinni, bo się nie da grać, jak ten pociąg tak laguje.
Rakieta leci. O, shit. Rakieta leci tam.
Trzymam kciuki, żebyś przeżył, a ja lecę po prezent dzienny, w którym pewnie będzie zupełnie nic, co jest wartościowe.
Giń!
<laughs> Krystian, dobrze się tam czujesz?
Zginął! Giń, pajaco!
Czy ty zabiłeś pociąg?
Woo! Chyba pociąg zginął, Ola, no?
Robię opening, Krystian. Co mi się trafi? Co mi się trafi?
Ola, pociąg uciekł.
Nie fajnie. No i co ja mam ci poradzić? Mnie tam nie ma. Nie pomogę ci z niczym. Wow, dostałam 6 bilecików. Ale czuję się teraz potężnie.
Wow! Olu, jedziemy do ciebie, ale my jeszcze minutę 20 jedziemy.
Tak, jeszcze minutę 20 jedziecie.
No, ale chyba pociąg rozwaliliśmy.
W sumie tak będzie szybciej. O, dobra. Ja za to mogę sobie poglądać rzeczy tutaj.
Ale chyba pociąg rozwaliliśmy, bo nie wraca. Możesz też zobaczyć na spektejcie mnie. Tutaj, siema.
O, bez kitu jest spectate, poczekaj.
Cześć, Konewka.
O, cześć, dzień dobry. Nie w tą stronę się odwracasz, do tyłu.
Dzień dobry, witam. Tam? Ten róg?
O, no, hej, hej, teraz ci widzę.
Siema!
Dzień dobry.
Witam. Co tam powiesz, Konewka?
Proszę nie strzelać.
Mam takie coś.
Ale masz fajną apteczkę, jaka duża.
No, a zobacz, jaką mam krew w środku, widzisz?
<laughs> Super.
Transfuzję mogę sobie zrobić. Albo strzelać ze snajperinho.
Super. Ty się patrz, czy do ciebie pociąg nie jedzie zły.
Nie no, nie idzie, zabiliśmy go.
No ale może wróci.
O, dobra, nieważne.
Czyli wrócił.
Ma całe HP.
Słyszę go gdzieś. Ja zakładam, że to działa tak, że czym szybciej mu zbijesz, to on po prostu ucieknie szybciej?
O, fuck, rakieta!
Nie mogę cię za bardzo obserwować. W którą stronę ty biegniesz? W tą?
O, rakieta. No ja sam nie wiem, w którą ja biegnę, Ola.
<laughs>
Przecież te lagi są w tej grze, jak nie powiem co. Tam gościu wypadł, elo. Aha.
12, 8. O, widzę cię, widzę cię.
Nie ma podłogi, podłogi nie ma.
Dobra, nie widzę cię już. Krystian! Przeżyj! 2, 1! Udało ci się.
Przeżyłeś.
O, 50, tylko 50 jest za wygranie? Ale bida.
Ale dużo klatek ma ten pociąg. Wow! <laughs>
Bida z Zobacz, jaki rozwalony. Kurde. Bida z nędzą, Ola, bida z nędzą.
Da się coś zrobić, żeby to tak nie lagowało.
Chyba nie.
O nie.
Chyba gra sama w sobie jest taka specyficzna. Ale to są apteczki tutaj, to co to jest to zielone?
Nie, to wygląda jak jakiś dyplom, więc zakładam jakiś tytuł może możesz sobie kupić właśnie.
Tak, możesz kupić tytuł, ale po co?
A, no właśnie. <laughs> Nie wiem. Żeby się flexować.
No jeśli chcesz być tytułowany, to można.
Ja chcę kupić tytuł. Pokażcie mi, jakie są tytuły! O, mam w ogóle 207 tego biletów już. Dzień dobry.
Bracyk.
Dobra.
To możesz pociąg kupić, Ola. Na przykład hospital coach jest. Możesz za 240 możesz kupić.
O!
Mhm.
Poczekaj, muszę z nim pogadać. No, dobra.
Blablabla.
Ale nie podoba mi się. No bo w nim będzie po prostu dużo zdrowia, a ja nie potrzebuję zdrowia.
Tak. Ale amunicję już mamy na moim.
Dobra. Krystian, za pół minuty startujemy.
Uuu, i tu można też jakieś shotguny kupić. Troszkę lepsze, ale nie najlepsze.
Ja lubię mojego AU47M.
AK.
Musiałam przeczytać, co to jest.
AK, po prostu, AK.
<laughs> Nie no, AU jest napisane.
Ej, Ola, to teraz jedziemy na tą strefę, co chcieliśmy, tak? Tak, jedziemy na cyrk.
Tak. Tu postaram się przeżyć.
I to jest lekka, więc pociąg powinien mieć mniej zdrowia, więc powinniśmy go ciach, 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 ciach.
No to dobrze. A czy on dalej będzie miał rakiety na tym lekkim?
Na łatwym?
No nie powinien mieć rakiet.
Nie, na łatwym ma chyba tylko szczypce.
No i dobrze, i dobrze, i dobrze. O! Znowu bez nas odjechali.
Na łatwym ma chyba szczypce, na średnim ma chyba karabin, a na ciężkim ma jeszcze te rakiety właśnie.
Za każdym razem jest 5 minut?
Tak.
Huh.
O, jestem na dachu.
O! A dlaczego jesteś na dachu? Co to ma być?
Bo ja zawsze jestem na dachu.
W którą stronę ty jesteś?
Zastanawiam się, czemu ten pociąg tak się ścina czasami właśnie.
No właśnie też nie wiem i mnie to strasznie denerwuje, uwierz. Dobra, proszę pana, proszę mnie przepuścić, ja chcę do Krystiana.
Widzę cię, Konewko, hej.
Poczekaj, to jest twój pociąg, nie? Tak?
Tak, to jest mój pociąg, tak.
O, dobra, to jest twój pociąg. Ale tym razem nie są drzwi zablokowane, to dobrze.
To jest mój pociąg. To dobrze.
Gdzie teraz jedziemy? Gdzie jest pociąg zły? O!
Jedziemy, ale złego jeszcze nie widzę.
Słyszałam go chyba?
Nie no, ja nie widzę póki co.
Nie, chyba mi się wydawało. To chyba był nasz pociąg.
Boże, łazi za mną taki jeden i przez niego się blokuje, tak jak w pociągu było.
Zabij go!
Jest pciąg, jest pciąg!
Z której strony? O, dobra, z tej strony.
Ciężko stwierdzić, która to jest dla ciebie.
Widzę, widzę, widzę.
Dobra!
Ale stanął obok. Nie mogę nawet strzelać.
O Boże, o Boże.
Zobacz, jak mało zdrowia ma.
O, on jest... A, dziabnął mnie!
O! Uderzył mnie!
Mnie też, mnie też, mnie też dziabnął. Uuu!
Ciekaw.
No dlaczego na mnie się zagrował? Haha, dobrze ci tak, dobrze ci tak, bardzo ci tak dobrze. O, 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 o! On się do mnie dobija. On się do mnie dobija! Potrzebuję waszej O, naprawdę, to jest bardzo niedobrze.
Pomagam ci, Ola, pomagam! Strzelaj w niego, strzelaj w niego.
Otworzył!
Ucieka, ucieka!
Strzelam! Szybko, szybko!
Dobra, dobra. Ja już nie mam amunicji, muszę strzelać ze snajperki.
No nie, gdzie uciekasz? Nie ma mamo, nie ma mamo. O nie, tutaj nie ma ammo. Jest tu ammo, dobra, to wezmę.
Dobra, przeładowuję, Ola.
Ja muszę ammo odładować. Czemu tylko jeden magazynek dostałam? Co jest?
Nie wiem.
Ja potrzebuję dwa. Dobra.
Dobra, idę do ciebie, Olu, na dół.
Okej.
Siup. Bo potrzebuję L amunicją.
Dobra, ja przechodzę tu.
Czy to jest... Aha, bo to jest mój chyba w ogóle, nie?
Tak, ja też od ciebie sobie trochę wezmę, dzięki.
Dobra, śmiało, śmiało, Olu. On zaraz powinien wrócić.
Gdzie jest zły pciąg? Ja nie wiem, czasami mi się wydaje, że go słyszę. Może on w mojej głowie siedzi po prostu?
Dobra, możemy to otworzyć, no. Idzie, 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 idzie.
Gdzie?
Tam jest, widzisz? Na dystansie.
Nie widzę, jestem ślepa.
Po prawej, po prawej chyba.
Autentycznie jestem ślepa, nie widzę go nigdzie.
Nie, zniknął, zniknął, nie ma go.
To już się przestraszył tak szybko?
Co jest? Tu możemy też otworzyć, Ola.
Co możemy otworzyć? A, no możemy, możemy. Oj, tu za beczkami się można schować.
Z drugiej.
Okej.
No.
Czy oni już do niego strzelają?
Ale nie widzę nic.
O, patrz, on ma taki kontener, ten gość tu obok ciebie, nie? To on bardzo broni, jest dobry przed nim. Bardzo, bardzo dobry.
A no, no.
No, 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 no.
Może to jest jakiś epicki, najlepszy.
Nie wiem, no tytuł ma fioletowy, nie? Ten bekoniarz, no to może znaczy, że jest dobry. Gdzie pociąg?
Słyszę go, ale...
O nie, ktoś wypadł!
O nie!
Dio!
<laughs>
Dio nam wypadł.
O.
Dio z mios. O, idzie!
Konodioda.
Idzie! Strzelaj do niego! Szybko! Oj, trochę w ciebie strzeliłam, sorry.
Luz.
<laughs> Dobra, musimy w niego strzelać. Ale zobacz, on nie ma teraz tego na tyle czegoś. Dobra, dobra.
Dawaj go, Ola, dawaj go.
Ała!
O, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Idę, idę, idę do tyłu, idę, idę. Czemu on się dupą...
Uważaj, on też się przesuwa.
Uważaj, żebyś nie spadł. Czemu się dupą do nas wypina ten pociąg?
Nie wiem czemu.
O, o.
O, idzie do nas, idzie do nas, uważaj.
Poczekaj, bo mi grę ścięło. Ja nie wiem, co ja mam zrobić w ogóle w tym momencie.
Musisz uciekać na kolejne te.
Ja się go nie boję! Dobra, trochę się boję jednak.
Dobra, Ola, dawaj.
Trochę się boję jednak.
Można mu też te szczypce odbić. Możesz strzelać po tych szczypcach i mu je rozwalić.
Poczekaj, bo ja się muszę uleczyć. Czy on już ucieka? Naprawdę? Uciekł.
Nie jestem pewien, możliwe.
Uciekł.
Uciekł?
Nie ma go. A, nie mogę podskoczyć, bo nie mam staminy. Zastanawiam się, o co chodzi.
Tak, tak, tak. Musisz poczekać na staminę, Olo.
<laughs> Halo, jak się uleczyć?
<laughs> Żeby cokolwiek być zrobić.
Jak się używa apteczki? Muszę kliknąć.
Musisz stanąć i kliknąć na nią.
O, dobra, działa.
Tu jest dziura, jak coś to uważaj. Żeby tam przejść trzeba tego.
Okej. Dobra, dobra. A, ja nie mam amunicji.
A, tu jest ticket box w ogóle.
O! Dobra, podskoczyłam.
6 dostałem, wow.
Jest gdzieś ammo, jest gdzieś ammo. O, jest ammo, jest ammo. Dobra, dobra, dobra.
Ja nie mam właśnie.
O nie! Przyszedł! O, o, przyszedł, słyszę go, słyszę go.
Przyszedł? A zbieram amunicję.
Wypadłam za pociąg, no nie!
O nie! No idź, idź! Czemu moja postać nie idzie? Dobra, już.
Wywalił mnie!
Czemu on idzie za mną?
Próbuję cię znaleźć na kamerach, ale cię nie widzę. O, on ucieka, on ucieka.
O, już jestem, już jestem, Ola. Jezus.
Ja, Krystian!
Ja chciałem powiedzieć właśnie, żeby się odsunąć trochę.
On mnie wywalił w ogóle z całego wagonu. <laughs>
Jeju.
A tak mało czasu, patrz, ty już wysiadasz.
O.
<laughs>
No, mogłaś uciekać.
No przepraszam, no.
Kurde. Ale tylko 30 dostaliśmy za to. Czyli za to 40, za to 30, za to kolejne 40.
A ja 20.
A, jeszcze zadane obrażenia się dostaje, Ola.
O! No to fajnie.
Mhm.
O dobra, jesteśmy. I co tu jest? Tutaj nie ma tego cyrku, nie ma tutaj tego.
I co z tym?
To nie ta stacja.
Ale czemu? Miał być.
To nie ta stacja.
Jesteś pewna? Mi się wydaje, że to ta stacja miała być.
No, to mi się wydaje, że to kolejna będzie. O, co to jest? O, możemy zagłosować, gdzie iść! Jak on się nazywał?
A rzeczywiście, to jest inna chyba.
The no nowhere. Poczekaj. Tu, tu, tu. Ten drugi musisz kliknąć. Ten, przy którym ja stoję.
Które?
Tu. No.
Travel to Nowhere Hotel? Oh, no.
Tak, tak, tak. I to jest ten z cyrkiem. Czyli my jesteśmy teraz About Family Farm.
Two votes.
Dobra. Dobra, postaram się tym razem nie umrzeć.
Ooh, the Nowhere Hotel.
No znowu 5 minut.
O, spokojnie, Ola.
Już go słyszę.
Nie.
Słyszałam ten jego dziwny dźwięk.
Nie, nie ma go. Nie ma go.
Dobra, gdzie jest ten typ z tym fajnym wagonem bezpiecznym?
Z tym bezpiecznym? Na pewno nie na samym...
O, ja
Na środku samym, Ola.
jestem na samym początku. Sam początek jestem. O! Kasa.
Ja nie będę tam szedł jakoś wybitnie.
A ja chętnie kasę sobie wezmę. Dobra. O, 3.
Po co do mnie włazisz tutaj?
Cześć, mogę tu przejść do ciebie?
O.
Dziękuję. Wyciągnę broń. Gdzie jest pciąg? O! Idzie pciąg!
Idzie już.
Idzie, idzie. Idzie pciąg, idzie zły pciąg. Naprzód poszedł.
Widzę. O, ustawia się. On chyba może mieć minigana teraz.
A! Mam palnik!
Ta, nie, ma palnik!
I on we mnie, we mnie, we mnie, we mnie, we mnie!
Uważaj, Ola.
A! O, o.
Można strzelić mu w ten palnik?
On we mnie celuje! <laughs> O nie. O nie. No zabieraj ten ogień!
Uciekaj, konewka, uciekaj.
No gdzie mam uciec? Dlaczego na mnie?
Staraj się przeżyć. Idź na tyły, idź na tyły, nas jest więcej na tyłach.
Staram się No ja jestem na przodzie, ja nie mam teraz jak na tył. Dobra, idę na sam tył, biegnę na sam tył. A, nie pal mi tyłka!
Dawaj.
Nie pal, nie pal, nie pal.
Czekamy na ciebie, konewka.
Biegnę. O, nie, przestał? Nie, nie wiem, co on robi, nie wiem, co on robi. A!
Podchodzi, podchodzi, bije, bije wagony.
Dobra, dobra, czuję się tu, w tym czerwonym czuję się bezpieczniej.
Dobra.
O, o.
O, w ręce ktoś mu strzela.
O, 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 o. Niedobrze!
Zaraz może mu rękę odejmiemy, Ola.
Czemu nie mogę w niego strzelić? A, bo mnie złapał!
Co?
Złapał mnie przez chwilę, bo on jest całkiem na mnie zagrowany, słuchaj.
Dobra, dobra, czekaj, już mu odcinamy. Nie ma łapy, nie ma łapy jednej. O nie! Czy on cię wyjął?
Tak, wyjął mnie.
O nie!
<laughs> O nie, o nie.
O nie, moja konewka!
Dlaczego on się na mnie fokusuje?